Inwazyjna choroba meningokokowa, bo taka jest prawidłowa nazwa choroby dotyczącej meningokoków, ta, która jest najbardziej groźna dla pacjentów, wiąże się przede wszystkim z dwoma elementami. Pierwsza postać to jest zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych i druga, która jest równie groźna, czyli sepsa. Jeżeli chodzi o ilość zachorowań, tą częstość, to najwięcej chorują dzieci w pierwszym roku życia i do piątego roku życia, to są najczęstsze zachorowania, ale grupą, która jest narażona, są również seniorzy, tak samo kobiety w ciąży, ale i młodzi dorośli. Leczenie rzeczywiście jest bardzo trudne, bo inwazyjna choroba meningokokowa wiąże się z tym, że my oczywiście mamy pewien wachlarz antybiotyków, które podajemy, bo to jest wywołane przez bakterie. Niemniej jednak rzeczywiście tutaj skuteczność tych antybiotyków też tak naprawdę zależy od tego, na jakim etapie pacjent trafia do szpitala. Sam początek to jest tak naprawdę taki przebieg jak w przeziębieniu. Pacjenci właściwie nie rozróżniają tego, czy to jest, bo to jest katar, to jest złe samopoczucie, więc tak naprawdę na początku wygląda to jak zwykłe, najzwyklejsze przeziębienie, a rozwija się ona w ciągu 24 godzin, więc sam rozwój jest bardzo piorunujący. I nawet jeżeli z rana byliśmy u pediatry czy u swojego lekarza, wieczorem niestety już możemy wylądować w szpitalu już właśnie z takimi powikłaniami jak chociażby sepsa czy zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Jedynym sposobem, który na ten moment medycyna posiada, jeżeli chodzi o zapobieganie tego typu powikłaniom, to jest szczepienie. To jest jedyna najbardziej skuteczna profilaktyka, jaką mamy. Nie ma innej możliwości. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że szczepienie uchroni nas przed najgroźniejszymi właśnie powikłaniami inwazyjnej choroby meningokokowej.